Jesienią niedźwiedź sporządził jadłospis. Wiadomo, że jadłospis na długie miesiące zimowego garowania musi być długi. Niedźwiedź się musi solidnie najeść. Więc na zwierzęta w lesie padł blady strach. Jeleń spotyka niedźwiedzia i na drżących nogach, drżącym głosem pyta: niedźwiedziu, niedźwiedziu kochany, czy jestem na twojej liście? Jesteś. Niedźwiedziu, pozwól tylko pożegnać się z rodziną. Dobrze. Jeleń pobiegł pożegnać się z rodziną, po czym niedźwiedź go zeżarł. Spotyka wilka. Wilk pyta: niedźwiedziu, jestem na twojej liście? Jesteś. Niedźwiedziu, kochany niedźwiedziu, pozwól mi tylko pobaraszkować godzinkę z dziećmi. Dobrze. Wilk pobaraszkował godzinkę z dziećmi, po czym niedźwiedź go zeżarł. Przykicał zajączek. Niedźwiedziu, jestem na twojej liście? Jesteś. A mógłbyś mnie skreślić? Nie ma sprawy. Naprawdę dobra komunikacja potrafi wiele, wiele załatwić. Twierdzę, że w małżeństwach dzieje się źle nie dlatego, że mamy złą wolę, tylko dzieje się dlatego, że my powtarzające się nieporozumienia komunikacyjne w końcu nazywamy złą wolą.